Duchu Święty, cudownym wiatrem jesteś koło nas. Nie odchodź.
Szczęść Boże, dzień dobry, witajcie na kolejnej naszej transmisji, na naszym kolejnym spotkaniu. Dziś już drugi, jakby, nie wiem to powiedzieć, tydzień, drugi taki okres w naszych rekolekcjach, ponieważ tydzień temu rozpoczęliśmy, mieliśmy jakieś adwentowe zadania, a dzisiaj kolejna katecheza, kolejne spotkanie i następnie będą nowe zadania adwentowe. Tak więc cieszę się, że jesteście. Pozdrawiam Was wszystkich, którzy chcecie świadomie i głębiej przeżywać adwent, którzy kochacie Maryję i chcecie wchodzić do jej szkoły. Wszystkich Was, kochani, witam. Szczęść Boże, bądźcie pozdrowieni. Zostańcie z nami te dwadzieścia minut. Kochani, zacznijmy króciutko od ostatniego naszego spotkania. Podsumujmy je. Mówiliśmy sobie o tym, że Maryja jest w wyjątkowej relacji z Bogiem Ojcem. I tą wyjątkową relację nawiązała przez harmonię, może tak lepiej to pokazać, przez harmonię tego, co od Boga, z tym, co ludzkie. Ona była zwyczajną dziewczyną, niewiastą, kobietą Nazaretu tamtych czasów, a potrafiła w jakiś wyjątkowy sposób przeżywać tą bliskość z Bogiem. I doszła do szczytów tej jedności, tego zjednoczenia z Bogiem. Dalej mówiliśmy sobie o tym, że Maryja ma świadomość swojego wybrania, ale też, że każdy z nas jest dzieckiem, jesteś córką, jesteś synem Boga i to nam pozwala w jakiś bardzo taki osobisty i trochę partnerski, nazwijmy to, sposób wkraczać w rozmowę, w dialog. Mogę Boga pytać, On, on mi nie zabrania zadawać tych pytań. Dalej mówiliśmy sobie o tym, Że to Maryjne fiat otworzyło nie tylko jej łono, ale otworzyło jej życie na cuda, otworzyło świat na cuda. I kochani, za każdym razem, kiedy my mówimy Bogu całkowite fiat, tak, nawet pomimo jakichś kłopotów, niejasności, obaw, to Maryja i my wtedy doświadczamy jakiejś wyjątkowej Bożej łaski, jakiegoś tego ocienienia, jak pisze nam Ewangelia, przez Ducha Świętego. I mieliśmy sobie na zadanie adwentowe popatrzeć, przyglądnąć się naszym obowiązkom, jakie przeżywamy, jak wygląda ten nasz Nazaret. Dzisiaj będzie sporo jeszcze o tym. Oraz mieliśmy przyjrzeć się naszym praktykom duchowym. Mam nadzieję, że próbowałaś, próbowałeś te praktyki duchowe świadomiej, gorliwiej, a może dodatkowe udało się jakieś postanowienie duchowe wprowadzić. Zapraszam Cię do dzisiejszego spotkania. Nasze dzisiejsze spotkanie to kontynuacja sceny zwiastowania. Zatrzymaliśmy się na tym miejscu, w tym momencie, gdy, no właśnie, Maryja mówi Bogu tak, zgadzam się. Mówi, oto ja służebnica pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. I tu, w tym miejscu zaczynamy dzisiejszą katechezę. Maryja mówi, jestem służebnicą, dokładnie jestem, jestem dullos, jestem tym, to po grecku dullos, jestem, jestem sługą, może nie niewolnikiem, ale, ale właśnie takim bardzo wiernym sługą. Takim bardzo wiernym sługą. Kogo? Boga. I dalej znamy tą scenę, czytamy. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza, pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty wypełnił Elżbietę. To jest Ewangelia Świętego Łukasza jeden, trzydzieści osiem i następne. Kochani, zauważmy, że Maryja mówi, oto ja służebnica Pana. Tam jest słowo Kyrios. Czyli Maryja chce nam wszystkim powiedzieć, mam Kyriosa, mam Pana. Jestem córką Boga, mam jakąś wyjątkową relację z Bogiem, ale jestem też Jego poddaną, jestem Jego sługą, jestem w tej relacji poddańczej. On jest moim Panem, On jest moim Bogiem. I uwaga, że często chce się zmiękczyć, chce się dzisiaj stworzyć taką wersję soft naszego życia, naszego Kościoła i tak dalej, a, a tak naprawdę Bóg cały czas jest tym Mesjaszem, tym Bogiem, tym Królem.
Nie wolno o tym zapominać i myślę, że Maryja nam o tym też dzisiaj przypomina. Maryja zgadza się na służbę u Boga. I to słowo Kyrios daje jej pewną taką, taką, takie bezpieczeństwo i pewność. To nie jest jakaś zwykła służba, to nie jest tylko służba dla służby. Maryja ma świadomość, że wkracza w służbę u kogoś bardzo wyjątkowego. Maria ma świadomość, że wkracza w służbę u kogoś bardzo wyjątkowego. U Boga, który nigdy ją nie skrzywdzi, bo ona też jest Jego córą. Popatrzmy, jak ważne jest właściwe ustawienie tych rzeczy. Maryja zdaje się nam powiedzieć: mam świadomość, komu służę i chcę Mu służyć, bo On jest moim jedynym Panem. Nie mam innego Pana. Pan Jezus później w kazaniu na górze powie o tym, że nie wolno dwom panom służyć, bo albo jednego będzie się czcić, a drugim gardzić, albo na odwrót. Może dlatego Pan Jezus powiedział te słowa, bo usłyszał je w Nazarecie od Maryi, od swojej mamy, która mu o tym wiele razy mówiła: synu, jestem przykładem tego, że można mieć tylko jednego Pana. Synu, ucz tak innych, że nie wolno mieć wielu bogów, że jest tylko jeden Bóg, jest On w niebie, jest nim nasz Ojciec. Zauważmy, że dzisiejszy świat odtrąca królowanie Boga, czasem w bardzo agresywny sposób, w sposób pod, pod, podchodzący już pod jakąś taką no, rebelię. W ostatnim czasie też przeżywaliśmy różne protesty. To gdzieś tam jest podszyte jakimś diabelskim wyziewem, że tak to nazwę. I świat dzisiaj chce, aby nie panował nad nim Bóg, dobry, kochający tata, tylko on mówi, wolimy Pana tego świata. I oczywiście, że świat nie nazywa go diabłem, natomiast diabła to nie obchodzi, czy my go nazwiemy, czy my go sklasyfikujemy. Ważne, żebyśmy mu pozwolili panować, żebyśmy mu pozwolili w tym świecie kierować. I to jest dramat. Czego uczy nas Maryja? Maryja zadaje nam pytanie, a ty trzymasz z Bogiem, ty trzymasz z Jezusem, moim Synem? Czy może czasami Nim gardzisz, wybierając innych bogów i służbę im? Maryja uczy nas, jest jeden Pan i ja swoim życiem to potwierdzam i ty też możesz. I teraz popatrzmy dalej. Maryja, jak czytamy, wybrała się z pośpiechem w góry.
Maryja wybrała się z pośpiechem w góry. Zebrała się i poszła w góry. Tam dokładnie nie jest zebrała się, tylko tam jest anastazis. To greckie słowo, które kojarzy nam się chyba już, które oznacza zmartwychwstać, ale także powstać. Na razie zadam takie pytanie bardzo ogólne. Z czego Maryja powstać musiała? Czy Maryja miała co zostawić w grobie, wyruszając do Ain Karim? Pytanie otwarte. Za chwilę zobaczymy, że to anastazis, że to powstawanie jest czymś niesamowicie ważnym w tym naśladowaniu postawy Maryi. Popatrzmy dalej, czytamy, że poszła z pośpiechem. Moi drodzy, to jest też piękna postawa chrześcijańskiej służby, że ja z pośpiechem to robię, że ja wyruszam w tą podróż niezwłocznie. Jeśli jesteśmy blisko Boga, jesteśmy blisko ludzi, jeśli mamy to serce wrażliwe, to co się wtedy dzieje z człowiekiem? To wtedy w człowieku jest takie przynaglenie, żeby to zrobić, żeby wyjść do drugiego, żeby opuścić tą swoją kanapę. To jest trudne. Często czekamy i to czekanie nie jest dobre, bo tam ktoś potrzebuje teraz mojej pomocy. Tam jest Elżbieta, ona jest już w podeszłym wieku i na pewno potrzebuje teraz mojej pomocy. Nie mogę zatrzymać się i myśleć o sobie. Maria nas uczy takiego świętego pośpiechu w niesieniu pomocy, w niesieniu służby, w niesieniu dobra innym. Dalej, Maria wybrała się w góry. Kto był w Ziemi Świętej, wie, jak ten teren jest ukształtowany i ta droga z Nazaretu do Ain Karim faktycznie to jest po wyżynie do góry. To jest około stu kilometrów, to jest spory kawałek. Czy całą drogę szła, czy część drogi udało jej się z kimś podjechać, może na jakimś wozie, może ktoś ją na jakiegoś osiołka wziął, nie wiemy. Tak czy inaczej to była droga wymagająca, trudna, pełna trudu, potu, zmęczenia, stąpania po kamieniach, po, po, po trudnej drodze. Czego nas Maryja tutaj uczy? Maryja nas uczy tego, że to pójście z pomocą to też trud. To też trud zaparcia się siebie. Przecież ona mogła mieć takie pokusy, mogłam zostać w domu, byłoby mi wygodnie, przecież jestem w stanie błogosławionym, a teraz się męczę i idę do Ain Karim. Możemy mieć taką pokusę, że mogę zostać w domu, bo to i tamto, bo to ta droga jest zbyt trudna, wrócę się. Nie.
Maryja nam pokazuje, że nie wolno, nie wolno się przestraszyć pierwszych trudów. I, i to jest pytanie do mnie i do ciebie. I widzę po sobie, że czasami wybieram to lepsze, łatwiejsze, lepsze dla mnie, łatwiejsze. Takie, no właśnie, cieplutkie wybram. Wybrać takie miejsce jest łatwo i, i, i ukoić się nim. Natomiast to pójście w góry to droga dla czempionów, to droga dla tych, którzy, którzy mają tak gorące serce, że nie potrafią się zatrzymać, nie potrafią nie pójść z pomocą. Maryja poszła do Ain Karim, do Elżbiety i Zachariasza służyć, nie królować, bawić się, odbierać chwałę, ale poszła służyć. Poszła z pomocą do swojej krewnej, do swojej kuzynki. Popatrzmy, że <clears throat> w tej służbie to nie tylko jest tak, że ja mam to, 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 to takie coś, co, co mnie cieszy, no właśnie, super się bawimy, super nam w naszym towarzystwie. Rozmawiam z osobami, które na przykład opiekują się swoimi starszymi osobami. Niedawno na wakacjach zmarła moja babcia, która przez prawie trzy lata po udarze leżała. I widziałem wiele razy, jak ją pielęgnowano, jak ją, o nią się troszczyli domownicy i, i dzieci przyjeżdżając. I patrząc na to, nie widać tu zabawy, nie widać tu czegoś, jakiejś właśnie podniosłości. Trzeba tego człowieka umyć, pielęgnować, znosić jego fochy, jego, jego złe humory. Tak więc popatrzmy, że, że Maria nam to podpowiada. Nie zawsze, a może nawet częściej w tej służbie będzie coś trudnego. Co Maryja robiła w Ain Karim? Popatrzmy, że to, co ona tam robi, to nie jest coś, co nadaje się na pierwsze strony gazet, na pierwsze strony portali. Ona tam poszła służyć, pomagać Elżbiecie, Zachariaszowi gotować, sprzątać, robić zakupy, pracować w ogrodzie, w polu. Ona tam poszła usługiwać, robić takie naprawdę trywialne, bardzo podstawowe rzeczy. Święta poszła robić takie bardzo zwyczajne rzeczy. Mnie urzekają te momenty w dzienniczku świętej siostry Faustyny, w jej, w jej wspomnieniach, w których ona opisuje takie bardzo proste zajęcia, jak obieranie ziemniaków, jak sprzątanie i tak dalej, gdy, gdy też czaso, czasami była nierozumiana w zakonie i, i próbowana tymi zajęciami, tymi bardzo prostymi posługami. Ja popatrzmy, że Maryja, że święta Faustyna, że one pokazują, że nie brzydzą się tą posługą, że te proste, zwyczajne zajęcia domowe nie odstręczają, Nie przekreślają, tylko wręcz robią to z, z mocą, z radością. Robią to z godnością córki Boga. I tego uczy nas Maryja, że te posługi takie wydające się brzydkie, takie posługi w domu, no właśnie, jak te w Ein Karim, one też są potrzebne. Popatrzcie, chcemy wejść do domu, który jest schludny, pachnący, gdzie czuć zapach chleba, gdzie są piękne kwiaty, gdzie wszystko jest tak ładnie poukładane. Cieszą nas takie domy. Ale żeby tak było, to ktoś musi kochać służbę. Chcę jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy. Oprócz takiej służby w domu, mamy też służbę dla na przykład parafii, dla wspólnoty, dla ewangelizacji, dla różnych dzieł. I teraz ja tu jestem frontmanem, gadam do kamery, ale ktoś stoi za kamerą, ktoś stoi przy konsoli. Jako zespół Bankruci często występowaliśmy, pewnie będziemy jeszcze występować, jak się pandemia skończy, ale, ale tam gdzieś jest akustyk, bez którego najlepsze utwory, najlepsze aranżacje nic nie dadzą, bo nie będzie ich słychać wcale albo będą mizernie słyszane. Tam gdzieś kryją się ludzie, których posługa często jest niezauważona. W naszych dziełach ewangelizacyjnych też oddaję cześć i szacunek wszystkim, którzy pełnią takie ciche posługi na zapleczu. Takie posługi nie przed kamerą, nie a takie górnolotne, ale te wszystkie talenty, charyzmaty nadzwyczajne, które też są potrzebne, one służą, one, one dają, one, one działają, ale działają dlatego, że ktoś zbudował tą podstawę, że ktoś zadbał o te bardzo zwyczajne rzeczy. Ja wam teraz wszystkim za to dziękuję. Czasem mówicie, że ta wasza posługa jest głupia, bezużyteczna, bo ktoś wyjdzie z gitarą, bo super zaśpiewa. Nie. Twoja posługa jest równie wartościowa, a może czasami jeszcze ważniejsza. Miej tego świadomość, że nie ma takich posług, nie ma takich zadań, które są mniej ważne. Tak jak w tym mistycznym ciele Chrystusa, te mniej godne, mniej godne części ciała zasługują na większy szacunek. Nie zapominaj o tym. Maryja u Elżbiety, u Zachariasza jest tego świadectwem, że te posługi są cenne, niezwykle cenne, niezwykle błogosławione. Ksiądz Jan Twardowski ładnie opisuje tą sytuację. Teraz Bóg chce się z nią spotkać, nie w pokoju pełnym jeszcze anioła i modlitwy zachwytu, ale w mieszkaniu Elżbiety, pośród tysiącznych usług i codziennych czynności. Genialnie to ksiądz Twardowski zauważa. Pan Bóg czasem nas zrywa z tych kolan i mówi, a teraz idź i, i działaj.
Otwórz oczy, ręce i pójdź tam i działaj. Nie przekreślam modlitwy, nie przekreślam kontemplacji, nie. Tylko zauważmy, że Maryja mogła kontemplować ten jej wyjątkowy stan, ale rozeznała, usłyszała od anioła, tam moja krewna jest potrzebująca. Lecę, pędzę z pośpiechem, bo tak trzeba i w ten sposób też będę kontemplować, też będę uwielbiać, też będę dziękować Bogu za to moje wielkie wyróżnienie. I my też tak możemy. I my też tak jesteśmy wezwani. Popatrzmy, kochani, że Maryja jest streszczeniem nauki Pana Jezusa. Maryja jest streszczeniem nauki swojego Syna. Nie wiem, czy to zauważamy. Pan Jezus mówi, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych moich najmniejszych, mnieście uczynili. Masz tego świadomość? Cokolwiek jednemu z najmniejszych. Znów, czy Jezus tego się nie nauczył od Maryi, nie widział tego w Maryi, która nie tylko jemu, Józefowi, ale na pewno mnóstwu osób służyła przez całe swoje życie. Tego nas uczy Maryja. Maryja nas uczy dostrzegania w tym najmniejszym Boga, jej Syna. Ona mówi, wyruszaj do domu Elżbiety. Ona nas uczy, gdy usłyszysz natchnienie do służby, realizuj je z pośpiechem i chętnie. Ona nas uczy, nie bój się, że służba będzie wymagała zmartwychwstania, że służba będzie wymagała pokonania siebie, swojego grzechu, czy porzucenia, pozostawienia czegoś trudnego w grobie. Ruszaj do służby. Niech to twój anastazis, ten twój poryw będzie też uwalniający, uzdrawiający. Gdy Maryja szła do Elżbiety, wydarzyło się u niej, już dotarła, wydarzyło się u niej, u Elżbiety w domu coś wyjątkowego. Piękne spotkanie. Kochani, to jest niesamowite. Warto było iść w góry, warto było się zapierać siebie. Czy Maria dostała potwierdzenie, że tak? Dostała. Czego nas uczy? Nie przejmuj się pójściem w góry, kamieniami, z potem, trudem. Rusz się w góry i tam już wejdziesz do środka, wejdziesz w tą posługę, dotkniesz tej posługi i wypełni cię taka wielka euforia. I Bóg ci to wynagrodzi i ludzie ci to wynagrodzą. Kochani, pomogliście kiedyś komuś na pewno. Przypomnij sobie teraz twarz, uśmiech, to coś, co wzbudziło się w człowieku, któremu przyszedłeś z pomocą. To są bezcenne obrazki, zdjęcia. I gdy zostanę w fotelu, nie ruszę się, nie pójdę w górę z pośpiechem, to nie zobaczę tych uśmiechów, nie doświadczę tych cudownych spotkań, tego, że ta służba jest cudem.
I kochani, chcę wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Święty Jan Paweł drugi, on też komentuje ładnie to dzisiejsze słowo. I święty Jan Paweł drugi podpowiada nam jeszcze jedno takie ważne chyba spostrzeżenie. Cytuję. Jej miłość jest miłością konkretną, nieograniczającą się do słów zrozumienia, lecz wyrażającą się w otoczeniu prawdziwą opieką. Maryja Panna nie daje swej kuzynce po prostu czegoś, co posiada. Ona daje jej samą siebie, o nic w zamian nie prosząc. I dalej. Doskonale zrozumiała, że otrzymany od Boga dar nie jest tylko przywilejem, jest zadaniem. Święty Jan Paweł drugi podpowiada nam tutaj na koniec jeszcze jedną istotną rzecz. Właśnie co? Mam dawać całego siebie. Papież Franciszek mówi, jak rzucasz jałmużnę, to popatrz w oczy temu człowiekowi, zobacz w nim osobę, zobacz w nim ból, samotność, bezdomność, zobacz w nim może to odczłowieczenie, zmierz się z tym. Dawać całego siebie, nawet jeśli ta posługa czasem jest bardzo wymagająca, bardzo taka po ludzku trudna. Ale mamy to dać. Mamy to dać, co Maryja dała. I wtedy dzieje się prawdziwy cud. Cud, w którym ja pokonałem świat, siebie, pokonałem swoją kruchość, swój grzech pierworodny. I popatrzmy, że Maryja uczy nas, że dar nie jest przywilejem. Jest, ale dużo bardziej jest zadaniem. To, że ona niesie pod sercem Jezusa, jest wezwaniem do jeszcze większej służby, jeszcze większej wrażliwości, jeszcze większej miłości. Doświadczyłeś żywego Boga, jesteś we wspólnocie, jesteś ewangelizatorem, masz jakieś konkretne doświadczenie Boga, to jesteś jeszcze bardziej wezwany do służby. I Bóg jeszcze bardziej ma prawo tego od ciebie oczekiwać, bo kto doświadczył żywego Boga, nie może zadowolić się ochłapami w służbie, ale chce dawać całego siebie. Tak jak Jezus dał całego siebie na krzyżu, Amen. Kochani, Bóg nas potrzebuje, Ciebie, mnie. Potrzebuje wiernych uczniów, takich jak Maryja. Uczmy się od Maryi, od Jezusa, od naszych świętych. I chcę na koniec nam zadać na ten tydzień zadanie adwentowe. Jeden. Zrób sobie dzisiaj dobry rachunek sumienia. Zastanów się, czy Jezus jest naprawdę Panem Twego życia. Jeśli jest taka przestrzeń, gdzie jeszcze nie króluje, przyznaj się do tego przed Nim i przed samym sobą i zacznij coś z tym robić. Drugie zadanie adwentowe. Przyjrzyj się swoim najprostszym posługom, tym w domu, we wspólnocie, w pracy, w różnych miejscach, gdzie, gdzie mamy jakieś tam bardzo takie pospolite zadania. Czy potrafisz się tymi zadaniami pospolitymi cieszyć i uwielbiać w nich Boga? Jeśli jeszcze te obowiązki nie dają ci radości, spróbuj omadlać te funkcje, te obowiązki, nawet wykonując je, yy, mówiąc czy śpiewając Magnificat z Maryją. Powiem na koniec takie świadectwo. Kiedyś spotkałem taką kobietę, która mówiła, że nie cierpiała prać i prasować. To była gehenna. I polecała to Bogu. I któregoś razu Bóg wysłuchał jej modlitwy i ona jakoś tak po prostu nagle spostrzegła, że to jej wcale nie denerwuje. To wcale nie jest dla niej jakimś okrutnym cierpieniem. Tylko ona nagle zobaczyła, że lubi prasować. Zaczęła przy tym się cieszyć, śpiewać, uwielbiać Boga. Naprawdę można. I kochani, przyjrzyjmy się sobie w tym tygodniu. Wróć może do tych treści, do tej Ewangelii Świętego Łukasza, a może warto by w naszych modlitwach, w naszych medytacjach, adoracjach polecieć, pośpieszyć te sto kilometrów razem z Maryją w góry do Ein Karim. O czym byś wtedy z nią rozmawiał? Co wtedy chciałaby ci powiedzieć Maryja? Spróbuj, posłuchaj jej. Pa, zostańcie z Bogiem. Dziękuję, że jesteś na tych naszych adwentowych rekolekcjach w tej maryjnej szkole słuchania. Szczęść Boże. Pa, pa.